No dobra, to wypijmy sobie łyk herbaty przed pracą. Cześć, nazywam się Adam Niemiec. Bardzo serdecznie witam na kanale Preston Innovations Polska i zapraszam na prezentację lutowych nowości 2025. Supera X Chair Bag to jest torba, na którą myślę czekało wielu wędkarzy, którzy mają fotel nie tylko Prestona. Tak jak sama nazwa wskazuje, to jest torba do transportowania fotela wędkarskiego, jakiegoś takiego składanego siedziska. No do tej pory można było gdzieś tam zarzucać na ramię, nosić pod pachą ten fotel, natomiast przy dłuższym transportowaniu nie było to wygodne. Z tą nową torbą na pewno transportowanie fotela nad wodę już będzie bardzo przyjemne i wygodne. Torba jest na tyle obszerna, że pomieści nasz największy fotel Absolute Feeder Chair na nóżkach 36 mm wraz z podnóżkiem. Oprócz tego poza główną komorą ma kieszeń, w którą można zmieścić jakieś dodatkowe akcesoria, boczną tackę, no cokolwiek potrzebujecie jeszcze do zamontowania do tego fotela, możecie w tej torbie przechować. Torba oprócz tego, że ułatwia transport, to chroni zawartość przed negatywnym wpływem czynników atmosferycznych. Jest uszyta ze sprawdzonego materiału 840D. Tak jak wspomniałem, jej konstrukcja jest ponadwymiarowa, więc przy wkładaniu nawet największego fotela nie będzie problemu. Jest bardzo trwała, wykorzystaliśmy w niej powiększone zamki błyskawiczne, więc bardzo wygodnie ją się zamyka, otwiera. Ma uchwyt do przenoszenia oraz pasek na ramię, bardzo wygodny, wyściełany, który można także odpiąć.
Ciężarki Bullet Cube. Jest to specjalnie zaprojektowane obciążenie, które doskonale trzyma się dna, więc jeżeli gdzieś chcecie łowić na bombkę na jakiejś niedużej półeczce albo na stromym brzegu, na przykład pod przeciwległym brzegiem albo pod wyspą, no to ten ciężarek dzięki swojej budowie bardzo dobrze będzie się tego dna trzymał. Ciężarek ma płaskie krawędzie z wypustkami na bokach, dzięki czemu bardzo dobrze trzyma się dna. Oprócz tego jest bardzo czytelnie opisany, więc jeżeli wyjmiecie ciężarek z opakowania, będzie wiadomo, jaką ma masę. W górnej części posiada ponadwymiarowy krętlik z agrafką, za który zaczepia się go po prostu do zestawu. Tego typu ciężarek bardzo podobny był już w ofercie Prestona, natomiast miał inny kształt. Tamten był taki praktycznie jednolity sześcian, ten, tak jak wspomniałem, ma wypustki, które pomagają, żeby ten ciężarek lepiej trzymał się dna, ale też ten ciężarek jest dostępny w nowej gramaturze, a mianowicie 7 gramów. Poprzednie ciężarki zaczynały się dopiero od 15 gramów, więc ciężarki dostępne są w 5 rozmiarach: 7, 15 gramów, 20 gramów, 30 gramów oraz 45 gramów. Ciężarek Flat Pair. Ten ciężarek w kształcie takiej spłaszczonej gruszeczki ma taką aerodynamiczną konstrukcję ze środkiem ciężkości przesuniętym do przodu, co idealnie sprawdza się, żeby zarzucać ten ciężarek na duże odległości, a dzięki temu, że jest on spłaszczony, no to też bardzo dobrze trzyma się dna. Na górze ma duży ponadwymiarowy krętlik, jest doskonały do łowienia na każdej odległości. Dostępny jest w 5 rozmiarach: 7 gramów, 15, 20, 30 oraz 45 gramów. Ciężarek Distance Bomb. Jest to idealny ciężarek do dalekich rzutów lub łowienia podczas silnego wiatru. Jego aerodynamiczna konstrukcja ze środkiem ciężkości przesuniętym do przodu pomaga uzyskać większą odległość i sprawia, że nasze rzuty są bardziej celne. Obciążenie zostało specjalnie zaprojektowane, aby zmaksymalizować dokładność podczas dalekich rzutów. Ciężarek dostępny jest w 5 rozmiarach: 7, 15, 20, 30 oraz 45 gramów. Bander Disgorger Twin Pack. To jest nic innego jak takie podstawowe, wielofunkcyjne narzędzie. Z jednej strony jest wypychacz, z drugiej strony jest taki specjalny uchwycik do umieszczania kasterów lub peletu 4 mm w gumce. Ta przynęta, szczególnie kastery, jest na tyle delikatna, że próbując ją umieścić w gumce, można ją zniszczyć. Natomiast dzięki temu Przyrządowi montowanie tego kasterka w gumce będzie dziecinnie proste. Żeby skorzystać z przyrządu do mocowania przynęty w gumce, wystarczy najpierw na tym przyrządzie umieścić gumkę, później w specjalnym wgłębieniu ułożyć kasterka lub 4 mm pelet, nasunąć gumkę na przynętę i można ją zarzucić do wody. W środkowej części tego przyrządu jest taki użebrowany fragment, który ułatwia chwyt. Pro Pullover Hoodie. To jest bluza z kapturem zakładana przez głowę, bardzo wygodna, trwała, wykonana w 50% z poliestru i 50% z bawełny. Jej stylowy wygląd sprawia, że można ją wykorzystać nie tylko nad wodą. Ma nadrukowane logo marki z przodu i z tyłu, gruby sznurek w kapturze, elastyczne mankiety oraz dużą kieszeń z przodu. Dostępne rozmiary od S do 4XL. Raglan Pullover Hoodie. To jest kolejna bluza z kapturem, tylko z raglanowymi rękawami, czyli takimi, które się rozpoczynają nie od, powiedzmy tutaj barku, tylko od kaptura. Bardzo podobnie wygląda do koszulek raglanowych niebiesko-czarnych, które poprzednio były prezentowane w nowościach. Jest bardzo wygodna i trwała, zakładana przez głowę, wykonana w 60% z poliestru, w 40% z bawełny. Raglanowy krój poprawia komfort użytkowania. Bluza jest doskonała na wyprawy wędkarskie, ale nie tylko. Ma nadrukowane logo marki z przodu i z tyłu, jest zakładana przez głowę, ma gruby sznurek w kapturze, elastyczne mankiety i dużą kieszeń z przodu. Dostępne rozmiary od S do 4XL. Czapeczki wędkarskie. Czapka wędkarska to jest, powiedzmy, taki podstawowy ubiór wędkarza. No praktycznie wszyscy wędkarze noszą takie czapeczki. Wielu z nich nosi te czapeczki także poza łowiskiem. Preston na ten sezon przygotował 3 czapeczki z daszkiem. Jedna to jest czarna czapeczka z takim pięknym niebieskim nadrukiem HD. To taki gumowany, wypukły nadruk. Druga bardzo podobna to jest biała czapeczka, też z takim niebieskim nadrukiem HD. A trzecia czapeczka to jest biała czapka, ale z takim trochę retro, unowocześnionym logiem Preston Innovations, literki PI. Tak jak wspomniałem, czapki są doskonałe na każdą porę roku, są w 100% wykonane z bawełny, mają regulację na rzep, mocny, wytrzymały daszek i są dostępne w jednym uniwersalnym rozmiarze. Białe czapeczki na pewno będą chętnie wybierane podczas upalnych letnich dni.
Dwustronny kapelusz wędkarski. Można powiedzieć dwie stylizacje w jednej. Jest to nowe nakrycie głowy w ofercie Prestona. Kapelusz wykonany w 100% z bawełny. Z jednej strony jest wykończony tkaniną w kolorze maskującym, natomiast z drugiej strony białym materiałem, który doskonale odbija promienie słoneczne. Ma nieduże rondo, jest dostępny w jednym uniwersalnym rozmiarze. Tego typu nakrycie głowy ma swoich odbiorców. Natomiast myślę, że teraz więcej zwolenników marki Preston będzie mogło skorzystać z tego typu nakrycia głowy, szczególnie podczas upalnych dni, gdy trzeba będzie ochronić oprócz głowy dodatkowo jeszcze szyję. Dajcie znać w komentarzu, które z nowości Wam przypadły do gustu. Ja bardzo lubię, muszę przyznać, te takie loga Prestona Retro, takie z literką PI. Dlatego bluza z tym logo oraz czapeczka z tym logo. No na pewno jeszcze zobaczycie mnie na filmie właśnie w tych ciuchach. Bardzo serdecznie dziękuję, że byliście do końca filmu i do zobaczenia w następnym. Mr. Twister, a to widać, że gorzołę mam?